Jesteśmy w gospodarstwie produkcyjnym pana Przemysława Pająka, miejscowość Kolonia Ulów, tu konkretnie gospodarstwo Jabłonna, plantacja produkcyjna bakłażana, czyli oberżyny. Pierwszy raz w tym roku już ją zaczęto zbierać, także trwają zbiory. 23 czerwca. Dwie odmiany, na które tu należy zwrócić uwagę. Akurat tu w tym obiekcie uprawiana jest najnowsza odmiana Semillasa Fito, nazywa się Vanesa. Jest to mieszaniec wczesny o bardzo atrakcyjnych owocach z połyskiem. I oczywiście uprawiana jest, jak w większości gospodarstw na tym terenie, odmiana Barcelona, doskonale znana producentom bakłażana w Polsce i nie tylko w Polsce. Jest to taki standard w uprawie bakłażana. Myślę, że obydwie odmiany są bardzo popularne w tej chwili, ze wskazaniem, jeśli chodzi o popularność, oczywiście na Barcelonę. Myślę, że jeśli chodzi o całość produkcji, będziemy śledzić, obserwować przebieg produkcji już w najbliższej odsłonie za około 2 tygodnie, kiedy będzie już wtedy faza pełni owocowania, będą rośliny troszkę wyższe. Myślę, że i plony oczywiście będą już bardziej równomierne. Te pierwsze plony nieraz nie są do końca wyrównane. Bakłażan jest gatunkiem, który nie cieszy się taką popularnością jak w tym rejonie, a ta miejscowość jest blisko Potworowa, Potworów, Mazowsze. Myślę, że bardziej Państwu będzie znane, jeżeli ci, którzy nie uprawiają, na mapie sobie spojrzą na lokalizację. Jest to taki typowy rejon uprawy papryki i od pewnego czasu również uprawy bakłażana. Zapraszam serdecznie do śledzenia naszych relacji w następnej odsłonie.